Idziemy sprawdzić, co jarmark bożonarodzeniowy w Łodzi ma do zaoferowania. Proszę bardzo. Wędlinki, pieczywo. Także pełny zestaw do zjedzenia na kanapeczkę. Na mnie zawsze największe wrażenie robi iluminacja. Śliczne, naprawdę piękne. Zaczęło się od pieczywa, od wędlin, pierogi, a tutaj grzane wino. W jakim pięknym miejscu, w jakim pięknym, no nie miejscu, tylko no jaki piękny pawilonik. O, pawilonik, tak, to chyba dobre określenie. Chatka, winna chatka, tak. Sprawdzimy teraz ceny grzańca. O, proszę bardzo, tu jest wszystko napisane. Mały kubeczek 18 zł, a duży pół litra 35 zł. Także można się nieźle rozgrzać. No jak tam? To co, teraz pójdziemy tam w głąb, nie? A tutaj zjeżdżalnia. No i myślę, że to tak dla amatorów sportów ekstremalnych. O, ale daleko. Super. No dla dzieci wielka atrakcja. Dla amatorów zawrotów głowy taka oto kolorowa karuzela. Są koniki, samochody, no nawet kogut jest. <laughs> Na prawdziwym jarmarku nie może zabraknąć biżuterii. No wata cukrowa też musi być. A gofry te bąbelkowe. O, i ziemniaczki pod różną postacią też. Pieczone, kręcone, smażone.
I nawet krówki rzemieślnicze. Pewnie w różnych smakach. Oczywiście święta nie mogą się odbyć bez pierników. A pierników tutaj, słuchajcie, wybór jest po prostu niesamowity. Zobaczcie. Różne kształty, różne kolory lukru, różne zdobienia. Jest w czym wybierać. A tutaj ozdoby świąteczne, różne bombki, choineczki przybrane, takie małe, ale super. No słodki taki dosyć zapach, zobacz. Ładny. Ładny. Mhm. No ten dla mnie mdły. Za słodki.
<laughs> Do телефона-то нет. Если позвоните назад,
O, i tutaj fajne ozdoby też, i nawet skórzane breloczki, portmonetki skórzane. Herbatkę można też nabyć. I tutaj mamy mocny temat, kolejny grzaniec. O, i nawet kamieni nie brakuje. Minerały. Ozdobne, kolekcjonerskie. Jakie piękne. O, proszę bardzo, jak marmur. O, proszę bardzo.
Można całe stoisko nawet sobie.
Wydrukowano w drukarce 3D. Żabka. Dobrze <laughs> widzę? Żabka. No.
Dziękuję.
O, a tutaj cieplutki temat, czapeczki, ładne czapki, piękne pompony. No i myślę, że to jest naturalne futerko, <laughs> ten pompon. Tak, te czapki to mi się podobają faktycznie. Chyba powinnam sobie taką kupić. O, tu jakieś są. Jakaś sowa, nie? Sowa. No nie brakuje naprawdę wszelkich rozmaitości, wszelkich.
<laughs> Nawet nie brakuje domków dla krasnoludków, bo tak myślę, że to dla krasnoludków. A ja bym się pewnie też tu zmieściła. O, jaki komin krzywy, o matko, ale fajny. Grzańce różne. Rozgrzej ciało, o, to by się przydało. O, proszę bardzo, nie brakuje nawet serów z Podhala, czyli oscypków znanych bardzo. Oscypki, jakie tutaj jeszcze są? Tak, no oscypki białe, wędzone. Ty lubisz oscypki? Ja lubię. <clears throat> Choinka jest piękna. No, piękna jest. O Jezu, się przemieniam. Te światełka cudowne, naprawdę. Iluminacja po prostu to jest magia. Magia. Przenosi nas w świat bajeczny, tak? W świat bajek. The Claus is coming to town. A tutaj też ozdoby świąteczne. Mikołaje. Małe, duże. No tutaj jakie malusie. A tutaj śliczne kubeczki świąteczne. O, proszę bardzo. Jakie urocze. Kubeczkach. Ale cudowne.
Santa Claus is coming to town. No i tak oto przeszłyśmy cały jarmark wzdłuż i wszerz. Widziałyśmy każde stoisko i wychodzimy z drugiej strony. Proszę bardzo, napis tutaj. Ceny no takie jak na takich jarmarkach właśnie świątecznych. Choinka jest przepiękna i myślę, że te pierniki, które tam wiszą, są prawdziwe na tej choince.